Obwodnica Nysy, kierunek Prudnik. Teraz przejeżdżamy przez most, którą płynie Nysa Kłodzka, zgodnie z drogowskazem. Wygląda jak Nil. Praktycznie wszędzie dookoła jest woda, która wystąpiła z koryta rzeki. I tu jest taka wyrwa. Ten przejazd na obwodnicę to on nie istnieje, nie? siedemnastego września, dziewiąta rano. Stan wody dalej porażająco wysoki. Zgodnie z tym kierunkowskazem kierunek Kłodzko i kierunek Głuchołazy w Nysie jest zablokowany do odwołania.
Od trzech godzin błądzimy i próbujemy dostać się do miejscowości Bodzanów, nieopodal Głuchołaz. Tam mieszka rodzina, która zaufała nam, ale przede wszystkim marce Defro. Tam mamy pompę ciepła, kominek, jak również zbiorniki buforowe. A teraz klient prosi o pomoc, bo wszystkie urządzenia łącznie z elektroniką są zalane.
Próbuję się dostać od strony Prudnika. Wjeżdżam do miejscowości Wierzbiec. Dobrze, że dzisiaj już pogoda jest słoneczna, bezdeszczowa. Wjeżdżamy do Głuchołaz. W samych Głuchołazach widzę, że stacja paliw działa. Samochody tankują. Miejscowa straż pożarna. Ręce pełne roboty. A ja próbuję od tej strony dostać się do miejscowości Bodzanów.
Zakład energetyczny mocno pracował, aby przywrócić prąd.
Widać na płotach, jak wysoka woda jest. Nie wiem, czy przejadę. Na ogrodzeniach widać dokładnie, jak wszystko pokryte jest tym, co niósł nurt rzeki. Trochę mam stresa. Potrzebuję się tam dostać, no niestety droga jest całkowicie zarwana już. Spróbuję z drugiej strony. Tu straż pożarna bardzo skutecznie zaczyna pomagać dużej ilości ludzi. Także szacunek. Doskonale widać, dokąd sięgała woda wewnątrz w budynkach. Studzienka rewizyjna do różnej infrastruktury. Tu akurat jedna z rur się kończy. Inne kable zostały wypłukane, krawężniki jak zapałki.
A wypłukana jezdnia po prostu jest na półtora metra. Woda niosła wszystko, zabierała wszystko. Łącznie z pojazdami.
Straż pożarna wypompowuje wodę z gospodarstw domowych. Gospodarstw i pomocy jest tutaj bardzo dużo.
Tam panowie wyciągają już meble stare. Jest tego od groma. A woda, jak gdyby nigdy nic, wróciła do swojego naturalnego nurtu. Przyjechaliśmy ogarniać pompę. Jak widzicie po elewacji. No niestety, <clears throat> nieważne czy ktoś ma pięknie czy nie. Piach, błoto w parkingu wszędzie. Wody było w kotłowni. Pod ten napis Defro. Ja mam metr osiemdziesiąt, także metr sześćdziesiąt wody w środku. Zbiornik zalany, ale jemu nic nie będzie. Zaraz zabieramy się za elektronikę, żeby ją wysuszyć. Ale w pierwszej kolejności spróbujemy uruchomić jakiekolwiek ogrzewanie. Zabiorę się za tą grzałkę. Sprawdzę, czy ona jest sucha. Jeżeli tak, to podłączam zbiornik, żeby puścić choć trochę ciepłej wody. No cóż, tam były kafle. Tu kiedyś był chodnik. Tu kiedyś stała pompa. A tam była studnia chłonna z, z kamieni. No i odwodnienie. Pompa ciepło stanęła na, na rusztowaniu, ale metr sześćdziesiąt to jest tu. Trzeba będzie przepłukać wymiennik. No i zacząć suszyć elektronikę i badać straty. Aby było bez. Będziemy dziś robić kotłowni, bo to jest niewykonalne. Najpierw pomożemy tutaj panu właścicielowi ogarnąć to wszystko.
A dopiero za parę dni będziemy ogarniać, bo trzeba wypłukać cały układ. W tych rurach też jest szlam. Eee, trzeba wypłukać z pompy ciepła. Tak samo wymiennik. Porozkręcać układy elektroniczne, posuszyć, pomyć, poczyścić i za parę dni dopiero próbować uruchamiać. A na razie zabieram się za pomoc w sprzątaniu. Choć widać, że ciśnienie się utrzymuje. Tak od strony zasilania to, co było zabezpieczone, tutaj wszystko spłynęło, porwał prąd i do środka dostało się błoto. Na razie działamy tym, co mamy. Do później. Nie wiem, jak to się dzieje, że przez drzwi zamknięte potrafi tyle tego błota napłynąć. Ale światełko w tunelu. Ale widok za drzwiami nie napawa optymizmem. Dobrze, inwestor jest twardy. Też psychicznie. No i z grubsza błoto prawie wywalone. Że jutro albo pojutrze, jak się uporamy z tą, z tym bajorem, z tym bagnem, poczyścimy rury, to w te pięć czwarte wkręcimy grzałę. Zaraz zajmę się jeszcze gniazdkami elektrycznymi, bo muszę je osuszyć i obwód na kotłowni powinien być już sprawny, elektryczny. No i będzie można niskotemperaturowe ogrzewanie uruchomić. Dobra. Sam nie wierzę, że to się tak udało wszystko domyć. Zaraz ściągamy taśmy i zabieramy się za część właściwą, czyli za uruchomienie ogrzewania ciepłej wody użytkowej. A dopiero w dalszej kolejności zrobimy porządek z ogrzewaniem. I szczerze mówiąc, trochę się zgrzałem. Ale na szczęście słońce świeci. Aż zapuchłem. <laughs>
No tutaj na górze jakby nie było żadnej powodzi. Na szczęście udało się już uprzątnąć teren, także możemy swobodnie chodzić. Straż pożarna też pomaga.
Aż ciężko uwierzyć, że błoto, kamienie, okna, doniczki, worki, folie, puszki, butelki, a i nawet z czeskimi napisami. Woda zabiera u góry i zostawia na dole. No niestety woda zrobiła tak, że jeden krok do przodu, ale szesnaście do tyłu.
No ale chodnik widać.
No teraz tak.
No potem idziemy zagrać w kosza. <laughs> Niby tylko z dziesięć taczek, ale to wszystko się tak lepi, tak klei, że nie daje rady. Dobra, praca hydraulika stała się bardzo ciężka. W domu też pracę nabierałem tempa osuszacz w kuchni. I osuszamy też powietrze. Pomimo, że zalany, to kominek działa. To jest właśnie bezpieczeństwo energetyczne. Woda zeszła i od razu wszystko działa. Bez prądu, bez wody. A daje ciepło. To a propos tych, co budują domy bez kominów. Gdyby ktoś myślał, że zdąży uciec, bo woda płynie, to siła jest taka duża, że takie kręgi betonowe unosi. Tam tory kolejowe. Jakby ktoś był ciekawy, co taka siła potrafi zrobić. Tu jest przejazd. Był. Tu są szyny. Tu jest część torów. A tam następna, wygięta po prostu. Jak drut. Jak drucik. Takie bele papierowe, waży paręset kilo. Takie ogromne zwały potrafiło przenieść. A nurt był tak silny, że tu jest gdzieś samochód Opel Omega. Przez wczoraj zdjęcia wrzucę wam tu w przebitkę. To zobaczycie, co potrafi zrobić natura. Gdy człowiek myśli, że z naturą ma jakiekolwiek szanse albo, albo na nią jakiś wpływ. Jak się natura wkurzy, Cześć, ptaszku, nie bój się.
Tu unieruchomione auto stało jeszcze pod domem. Tu w dziewięćdziesiątym siódmym roku wody było po kolana, ale gdy żywioł gwałtownie przybrał na sile, nikt nie mógł nic kompletnie zrobić.
Dla pomagających jest wipt. Można zjeść, napić się wody pod dostatkiem. A tu sprzątają zalane pojazdy.
W tym materiale i na dziś to już jest wszystko. Nie jesteśmy w stanie więcej dzisiaj już wykonać. Jutro zabieram się za pompę. Musimy sprawdzić przede wszystkim, czy urządzenie jest sprawne. Tak więc z części hydraulicznej, część druga niebawem zapraszam. A dla tych, którzy w komentarzach twierdzą, że materiały są promocją tylko i wyłącznie, to taka krótka informacja, jesteśmy tu za darmo. W czynie społecznym, z dobrego serca. A może i nawet trochę z poczucia obowiązku. A jeśli pompa będzie wymagała jakichś części zamiennych, mam nadzieję, że i Defro wykaże się odpowiednią reakcją.